Wyruszyliśmy na szlak. Przed nami pierwsza przeszkoda. Musimy zmierzyć się z rwącym strumieniem.
Jesteśmy w pierwszej wiosce na naszej trasie, nazywa się Ugen. Tak naprawdę daleko niby nie zaszliśmy, ale już jest zajebiście.
Ale było tutaj tak fajnie i są super świetne domki, piękne widoki, chmurki przemykają między nami, więc stwierdziliśmy, że po co się spieszyć i iść nie wiadomo jak daleko, jak tutaj jest tak fajnie.
No, także poznajemy życie miejscowych i może zresztą zobaczcie sami, jak tutaj to wszystko wygląda.
Tidak lah salah.
Normally she don't smoke.
Żeby nie było, normalnie nie palę, ale pani mnie zaprosiła, więc z grzeczności nie odmówiłam.
Henny. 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 Bahaya.
Pani przyszła nas zaprosić do swojej chaty, więc podążamy za nią.
Dzień drugi, zostawiamy Ugę za nami, ruszamy do Hitugi. Może jak się uda, to jeszcze dalej. Oby wytrzymały sandały i co? No i nasze płuca. Dotarliśmy do Juarimy. Nie wiem, czy mnie słychać przez szum wody. W każdym razie zmierzamy teraz do Siokosimo.
Siokosimo.
Siokosimo. I jak widać za mną musimy przejść przez rzekę po ślicznym mostku, który jest zbudowany chyba tylko z naturalnych jakichś elementów, czyli z drewna i z pnączy. No mamy nadzieję, że się nie zerwie.
No, droga do Siokosimo nie jest łatwa. Trudno to nazwać szlakiem. Gosia nagrywa moje szczęście. Właśnie zobaczyliśmy pierwszy dach, który zwiastuje Siokosimo. Woo! Udało się! Przeżyliśmy!
Domniemane Siokosimo. Jak dojdziemy, to się dowiemy, czy to na pewno to. Ła, ła, ła.
Wah, wah, wah.
Ła, ła, ła.
Wah, wah.
Moja euforia okazała się przedwczesna. Nie dotarliśmy do Siokosimo, dotarliśmy do Saikama.
Postanowiliśmy tutaj zostać na noc, bo miejscowi nam mówili, że do Siokosimo jest jeszcze daleka droga, więc woleliśmy nie ryzykować. A wioska jest również bardzo ładnie położona na wzgórzu, więc fajnie tu jest, nie było potrzeby, żeby biec dalej.
No i deszcz się rozpadał, także na szczęście zostaliśmy tutaj.
27 sierpnia, godzina 7:07, dzień trzeci. Wyruszamy dziś do Siokosimo, stamtąd do Kurimy. Pogoda jest w miarę, chociaż wczoraj było ładniejsze. Mamy nadzieję, że dojdziemy tam bez większych problemów. Ruszamy.
Świnia. Największy skarb Papuasów. Wyznacznik bogactwa. Za świnię można kupić sobie żonę. Im żona piękniejsza, tym więcej świń trzeba dać. Za bardzo piękną żonę nawet aż 10 świń. A jak ktoś jest bogaty, to może nawet mieć więcej żon, jak ma dużo świń. Kolejny skarb Papuasów, patatas, czyli słodkie ziemniaki. Mają one naprawdę ogromne rozmiary. Potrafią być takie. Pieczone są one pośród gorących kamieni, a następnie domownicy dzielą się między sobą tym słodkim darem.
Jak zwykle to bywa, mamy niemego towarzysza wraz z nami, który nie wiadomo czemu za nami podąża, ale podąża. Powiedzieliśmy mu tylko dzień dobry, ale jest tak miły i idzie z nami.
Yesu.
To dzień czwarty.
Po nocy spędzonej w jednostce wojskowej postanawiamy wrócić do Wameny ze względu na kontuzję i lekką chorobę, która na przykład mnie ogarnęła. Jesteśmy zadowoleni ze zdjęć, z ujęć, jakie nam się udało zrobić z całej wycieczki, aczkolwiek namęczyliśmy się niemiłosiernie i chyba nadal nie jesteśmy fanami trekkingu.